Guten Tag, eine Kameraden. Ich habe dzień 49. Nie, nie umiem niemieckiego, przyznaję się. Jest mi z tym bardzo dobrze.
A ja umiem.
To powiedz coś. Antworten Sie Fragen? Ha, ha, ha. Nawet nie zrozumiałeś, co powiedziałem.
Am 21.
Spielen?
September. Ale nawet mnie nie zrozumiałeś.
Coś tam, że... Nie wiem.
Dzisiaj jest 21 września.
Odsuń się stąd, Łezyngu. Odsuń się, bo mi zasłaniasz. Dobra, wstawiaj te drzwi. I wynocha! Dobra, masz jeszcze te?
Z drugiej strony.
To. Tylko pierw musisz... A nie, na arenie chyba są drzwi. No są. To teraz eine Plättchen naciskowschen. Ups. A, coś możesz für eigenen. A nie, to będzie głupie.
Zamknąłeś.
Wiem. To jest niedopatrzenie ze strony autorów. Ups.
Daj mi jeść.
Dobra.
Ale dużo.
I po co tu wchodzisz?
Bo jeść mi miałeś dać.
A masz, miałeś drzwi jedne.
Drzwi już tu postawiłem.
No.
A teraz chcę jeść.
Ho, ho, ho. Zapracował.
Zapracował? Towarzysz?
Ale więcej niż jednego kurczaka.
Masz jabłeczko. Jabłeczko. Starczy?
Jeszcze jedno.
Das ist nicht.
Jeszcze jedno, żeby mi się życie regenerowało.
Po co ma się życie regenerować?
Bo mam pół serduszka.
Ojejku, jejku. Masz od razu złote jabłko, masz niebieską łódkę i oddawaj tą łódkę. Masz gąbkę. Postaw sobie w pokoju, żebyś się nie zsikał. Bo ho, ho, ale mu powiedziałem. O, mój ekwipunek tu jest. Mimo wszystko. Okej, trzeba to zrobić, bo ja to chciałem. To ma być Nie no kurde, to później dodam.
A zobaczyłeś już jakąś wioskę?
Co mówisz?
Jakąś wioskę już widziałeś?
Nie, nie widziałem.
To poszukaj.
Tak i z areny nie ma wyjścia. Tak to ma wyglądać. Niech twoje serce rozwiąże je trudne sprawy.
Te sprawy.
Co będzie widać stąd, nie? A tu może...
Czemu ty nie masz mapy?
Mam.
Nie masz.
Może zrobimy tak. Co to komu szkodzi? No to najwyżej tu nie będzie po prostu i tyle.
Trudne sprawy.
Ale jak mapy nie mam?
No nie masz, bo ciebie nie widać na mapie.
Jak mam mapę? Bo jesteśmy w tym samym tym
Czym?
miejscu.
Nie.
Tak. Tak.
Nie.
Was ist Deutsche raus?
Ja nie panie mają.
A co?
Ja nie rozumiem.
Pom, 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 pom. Pon, pon, pata, pon.
Pata, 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 pon.
No to dużo. Haha, nie wykonała twoja armia ruchu. Pon, pon, pata, pon, pata, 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 pon.
Pata, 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 pon.
Tak, jeszcze więcej tych pata. Pon, pon, pata, pon, pata, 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 pon.
Pata, pon. Pata, pata, pon.
Coś ci się myli, chlopciaka. Ojej. Nie dość, że dwa, to jeszcze nie w to miejsce. Żeby nie było, że Gwiezdne Wojny, a to ja śpiewam... Tunak, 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 da, da, da. Nie, nie, nie znam tego nawet. Nie będę śpiewał.
Znalazłem część jakiejś wioski.
Where do you find? Gdzie ty się zapuszczasz? To zaraz, to jak będziemy już grać normalnie w trybie survivalu, to tam pójdziemy. Bo na razie chodzi o to, żeby się zbudować.
Jest jeden domek i pole. A drugi dom jest w budowie.
Chociaż nie wiem, ja nie wiem, jak widzowie myślą, ale może być tak, że dla nich jest wszystko jedno, czy my zbieramy te surowce, czy nie. Skoro na przykład gdybyśmy zbierali, to i tak byśmy tego nie pokazywali, więc wszystko jedno jest chyba, co? Kurde, ale nie lata. Nie lata mi łazynka.
Nie, ale nawet nie ma tych ludzi tam.
Ale mam nadzieję, że mi napiszą widzowie. Chociaż jeden komentarz się pojawi na ten temat. Byłoby mi miło. Kurde, latać nie mogę. Jakiś inny nielot. To chyba usunę to. Bo miało być miejsce dla tego. Dla mnie jedno takie, znaczy takie big. Czekaj, tam była skrzynia postawiona? Chyba była.
A ja myślałem, że to duch.
Jak chcecie, żebyśmy kręcili mapki Escape, to piszcie.
No. Tak jak powiedział. Od tego są oni. Od tego oni są. Ale to mi nie działa do cholery. A, daj upust swojemu gniewowi. Zmiażdż pingwina. No, tu będzie przejście, jakby kto pytał, co to za shit. A ty po co piszesz, hejka?
Nie wiem.
Mikrofon zabrali.
Tak.
No, już się ściemnia, więc wracaj.
Ja jestem daleko.
To dostaniesz kika. Kik, strach się bać. No. Là, je suis quoi? Pour les quoi, je l'adore. Dobra, wracaj do domciu.
Chciałem zamieszkać w tej wiosce, ale nie mam łóżka.
Bo obcy nie dają łóżek. Co ty chciałeś być jednym z nich?
Oznakuję drogę do tamtego miejsca pochodniami.
Czekaj, może zrobimy to inaczej. O, creeper, creeper. Encryption. Ojejku. Nie, to zrobimy jednak tylko na dwa. Ty wracaj.
Wracam. O coś daleko jestem.
Ja chyba nie wrócę. Ale czemu mi tak muli? My personal computer.
Dobra, mi się skończyły pochodnie, szczerze mówiąc.
Ale pokaz slajdów. Matrix. Okej, też fajnie było. Scena też Stefan.
Dobra, daleko jesteś? Rafała?
Nie.
To szybko. Bo ja już w domu oczekuję na ciebie. Ciekawe, czy mam takie laguchy straszne. Ojej, nienawidzę tych ludków. Weź, wyjdź, bo one mi zabiorą arenę.
Wyjść.
No. Wyjdź, pożegnaj się najpierw ładnie.
Papa, jestem koło domu.
Tak cię nie wpuści.
A co, Endermany są?
Yes.
Gdzie są Endermany?
Są. Idź po prostu do domu. Wyjść po ciebie?
Aha.
Idzie super prokoks, który rozwala wszystko za pierwszym zmachem.
Creeper.
Panie przodem. I tak nas minął.
Dobranoc.
Muszę pomyśleć. Tak jest. A, 49. 40, tak? Dobrze powiedziałem? 40.
Chyba tak.
49. Nie wiem, jaki jest dzień. Dobra, nieważne, dobranoc.